Wiedeński Karlskirche, czyli Kościół świętego Karola Boromeusza, jest wybitnym zabytkiem dojrzałego baroku. Świątynię ufundował cesarz Karol szósty jako wotum za wygaśnięcie zarazy, która pustoszyła Wiedeń w tysiąc siedemset trzynastym roku. Autorem projektu kościoła, wyłonionego na drodze konkursu, był wybitny architekt austriacki Johann Bernhard Fischer von Erlach. Połączył on w architekturze świątyni symbolikę wotywną z ukazaniem znaczenia i potęgi rodu Habsburgów. Rozpoczętą w tysiąc siedemset szesnastym roku budowę kościoła ukończył w tysiąc siedemset trzydziestym dziewiątym roku syn projektanta Joseph Emmanuel Fischer von Erlach. Sześciokolumnowy portyk wspiera trójkątny tympanon z płaskorzeźbionymi scenami ukazującymi Wiedeń w czasie zarazy. Dwie figury aniołów ustawione przed portykiem symbolizują Stary i Nowy Testament. Wysokie na czterdzieści siedem metrów kolumny wzorowane są na rzymskich kolumnach Trajana i Marka Aureliusza. W spiralnie wijących się scenach przedstawione są sceny z życia świętego Karola Boromeusza. Dzwonnice zbudowane są na planie kwadratu z dolną kondygnacją nawiązującą do łuków triumfalnych. Kościół posiada wspaniały barokowy wystrój oraz wyposażenie z czasu jego budowy. Kopułę od wewnątrz pokrywają freski wykonane w latach tysiąc siedemset dwadzieścia pięć do tysiąc siedemset trzydzieści przez Michaela Rothmayra ze sceną apoteozy świętego Karola Boromeusza oraz towarzyszącymi grupami symbolizującymi cnoty, wiarę, nadzieję i miłość. W głównym ołtarzu znajduje się wspaniała rzeźbiona scena adoracji Trójcy Świętej przez patrona kościoła świętego Karola Boromeusza, wykonana przez wybitnego czeskiego rzeźbiarza Ferdinanda Brockhoffa w tysiąc siedemset dwudziestym ósmym roku.
Kościół złożony jest z eliptycznej nawy nakrytej kopułą i ujętej po bokach kaplicami oraz krótkiego dwuprzęsłowego prezbiterium z kaplicami i przybudówkami zakrystyjnymi po bokach. W lewym ołtarzu przy tęczy znajduje się obraz Uzdrowienie paralityka, malowany przez Daniela Grama. W ołtarzu prawym obraz świętego Łukasza malującego Madonnę. Jego autorem jest Jakob van Schuppen.
W lewej kaplicy bocznej znajduje się obraz Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, który namalował w tysiąc siedemset trzydziestym czwartym roku wenecki malarz Sebastiano Ricci. W ołtarzu w prawej kaplicy obraz świętej Elżbiety z Portugalii, namalowany przez Daniela Grama. W drodze na taras widokowy znajdujący się nad tympanonem fasady świątyni można nawiedzić niewielkie muzeum, w którym znajdziemy makietę świątyni oraz portrety jej budowniczych.
Nad chórem na fresku przedstawiona została święta Cecylia z muzykującymi aniołami. Kolejnym pomieszczeniem, które można zwiedzać, jest niewielki skarbiec, w którym znajdują się między innymi pamiątki po patronie świątyni, świętym Karolu Boromeuszu, jego alba, kapelusz kardynalski i inne. Dominującym elementem fasady jest eliptyczna kopuła, umieszczona na wysokim tamburze i zwieńczona latarnią. Tambur opinają naprzemiennie pary pilastrów i półkolumn, a między nimi umieszczone są wielkie okna o półkolistych zamknięciach. Z tarasu widokowego umieszczonego nad tympanonem fasady świątyni roztacza się widok na Plac Karola oraz panorama Wiednia.